Cześć, witajcie w trzecim odcinku Niebiańskiego Aetheru. Dzisiaj wprowadzam nową osobę na serwer, Huśka. Witam cię.
No cześć wszystkim, cześć, cześć, cześć.
I plany na dzisiejszy odcinek są takie, że pozwiedzamy troszeczkę mapkę. Tam na górze się bije, nawet nie wiem, jak się ten potwór jeszcze nazywa.
Nie wiem, ja bym powiedział, że to jakiś duży, duży kurczok.
Taki kurczakopodobny.
Dobra, już.
Tak, coś takiego. Dobra, już nie żyje.
Ty właśnie, co to jest, jak zabijemy moba, nie? To pokazuje nam się takie cyferki u góry z takim...
No. Takie pieniążki jakby.
No dokładnie, dokładnie, co to jest?
Właśnie jeszcze sam nie wiem. Ale coś to jest coś w stylu exp. Jak doświadczenie.
O, i tutaj też jest. Fajne.
Dobra, słuchaj. Patrzcie, ja tutaj mam jeszcze te mieczyki rzucane z ostatniego. Może stworzymy party. Ja stworzę party, żebyśmy się nie mogli bić.
Okej.
Social party create.
Tak, bo to jest w sumie pierwszy odcinek, u ciebie jest to trzeci odcinek, tak?
No.
Tak, dobra, czyli jak coś, to poprzednie odcinki możecie sobie zobaczyć.
Trzeci, tak.
Właśnie u Patryka.
Your party was successfully created. Ok, add member, Husiek. Musisz teraz zaakceptować.
Boże, miałem ten mod. Jak to mam zaakceptować?
Klikasz E, otwierasz ekwipunek i tam masz social na dole.
A, mam, okej. Okay. Mam players notification party.
No i teraz się nie będziemy mogli już bić.
Okej, join.
O, jest. Ja od razu widzę twoje życie, a ty moje.
Widać.
Słuchajcie, choć może ja ubiorę rękawice, choć może zrobimy kill off i pozbieramy przy okazji jakieś przedmioty, jakieś surowce.
No dobra, ja kilowiec też mam diamentowy jeszcze i mam żelazny w razie w, także
O, albo to w sumie możesz mi dać ten żelazny. A masz żelazo może samo?
mam żelazo. To już ci daję żelazo.
To daj mi.
Masz akurat 30 sztuk przepalone.
Jestem ciekawy, czy z kijów, patyczków tych iderowych... Nie, nie można zrobić.
Patyki masz?
Mam iderowe, ale z nich nie można zrobić tego.
To masz zwykłe.
A zobaczę, jakie tu są przedmioty. O, nie ma. Nie ma. Dobra. To poproszę ten jakiś... A, to żelazny sobie zrobię chyba. Może ty masz.
No, chyba tak będzie najlepiej.
O, są patyki zwykłe, więc...
Czekaj. No, czekaj, to...
I łopatkę jeszcze zrobię nam.
A możesz zrobić, no może się przydać jak coś. Ja siekierkę mam.
W sumie siekierkę też zrobię, dobra. Wszystko zrobiłem. No to co, lecimy w przygodę.
Ja sobie...
A, i mieczyk, mieczyk koniecznie.
No ja mam też diamentowy, także spoko.
Ja sobie zrobię żelazne na razie.
Akurat wczoraj z Lordem grałem, to akurat znalazłem trochę diamentów, więc wykorzystałem.
O. A i słuchajcie, możecie napisać w komentarzu, czy chcecie widzieć też live'y tutaj z Niebieńskiego Aetheru. Bo ewentualnie możemy robić takie. Dobra, to lecimy w przygodę, chodź.
Dobra, lecimy. Czekaj, tutaj nie ma jakiejś mapki? Nie ma mapki, jakiejś rej, minimapa, nic. Dobra, najwyżej się zgubimy.
Chyba nie, patrz, tam z tyłu jest taka czarna chmurka. Ona strzela takimi piorunami, a te zwykłe, one strzelają śnieżkami, które nic nie robią, ale zrzucają cię.
No.
Musimy to teraz zabić. Okej.
A, to coś na szybkości.
Trudne nie są.
O, to jest z tymi.
A te zrzucają, na te musisz uważać. O fuck, prawie mnie zrzuciły.
Jakie chamskie.
No. I od upadku możesz umrzeć wtedy.
Wow.
Ja je mieczykami zabiję.
No właśnie, już zabity. A to pomieszczenie co to jest?
To jest dungeon. To byliśmy ostatnio.
Aha.
A ten cię upija. Ten cię upija tak jakby.
No właśnie tak, wczoraj biegałem i zaczął mi się właśnie obraz rozmywać.
<laughs> Dobra, chodź za mną. Poszukamy jakichś surowców może.
Dobra, idę za tobą.
Tam są jakieś chmurki. Albo świnkę może znajdziemy też. Nie mam siodła. No ale cóż. Dobra, idziemy.
W ogóle robisz tutaj dzień normalnie, czy cały czas jest ciemno?
Tak, dzień też.
Okej.
Akurat trafiliśmy. Widzę już surowce. Widzę surowce jakieś. Masz może, kurczę, crafting table?
Ja też widzę.
Nie, nie mamy. To cofniemy się do bazy. Masz?
Mam crafting table, mam piecyk i mam pochodnie jak coś.
O, super. Super, to zobaczymy, czy można z tego zrobić kilof jakiś, albo mieczyk.
Okej.
Oj, oj, uważaj, bo tu jest ten potwór. Dobra, to gdzieś tutaj było, prawda?
No jeszcze chyba dalej. A cię sponiewierało.
Dalej mówisz? To uważać.
Jeszcze chyba dalej.
O, tutaj jest, dobra. <gasps> Musimy platformę zbudować jakąś. O, mam ten.
To wygląda jak szmaragd z.
No, coś takiego. No i tutaj platformy nie zrobię raczej.
Co to jest? Tu są jakieś wieloryby czy coś?
No, gdzie widzisz wieloryby?
What the fuck? Tam na samym, na dole leci. Leciał, leci.
A ja tam na górze widzę. No, widzę. To są takie... Nie wiem nawet, co robią.
Masakra.
No i tutaj chyba nie zrobimy platformy.
No będzie ciężko.
Dobra, próbuję.
Tylko żebyś nie wpadł.
Tego nie złapałem. Tego też nie. Dobra, mniejsza z tym.
Nie jeszcze.
Poszukamy dalej.
Jesus.
Dobra, chodźmy do góry, bo tam chyba jeszcze nie byliśmy.
No idziemy do góry, idziemy, idziemy. <laughs> Ja na pewno nie, nawet się od bazy nie oddalałem nawet.
<laughs>
Czekaj, jeszcze sobie sprawdzę, czy mam.
To jakieś drzewka, które wyglądają, jakby były złotem nadziane.
A wiesz co, wczoraj próbowałem ścinać takie drzewko siekierą i nic nie wypadło.
Tak troszeczkę.
Także albo musi być jakaś siekiera.
A drewno wypadło, czy nie?
No właśnie nie. Albo musi być jakaś specjalna siekiera, albo...
Aha. Chyba tak. Dobra, chodźmy do góry.
O, dobra, bo masz łopatę.
O, mam coś, złoto jakieś. A, to jest to, ja to tego dużo ostatnio zebraliśmy tam w tym dungeonie, ale ja umarłem. Weź postaw crafting table, zobaczymy, czy można z tego zrobić coś.
Proszek jakiś. Już stawiam.
Dużo tego na dosyć.
No sporo. Dobra, crafting jest.
Dobra. Słuchajcie, próbuję zrobić teraz jakiś przedmiot, może kill off? Nie da się. A z tych drugich patyczków? Też się nie da.
Ty, a może można przepalić, bo masz taki proszek, nie?
To jest takie coś, już ci rzucę kilka. Może to można jeść? Nie.
Proszek, Ambrosium Shard. Spróbuj to ewentualnie może przepalić, bo czasami proszki się dawało przepalić, ale nope.
Ja się będę... Ja się dowiem, bo ja będę robił poradniki na moim kanale o tym wszystkim, więc ja się dowiem, do czego to służy.
Sporo rzeczy się ogólnie zmieniło, bo ja miałem ten mod wcześniej u siebie, ale widzę, że
Mhm. Dobra, chodźmy dalej. Ale mamy przynajmniej jakiś surowiec.
no coś tam jest. Dobra, to idziemy dalej.
Może widzowie napiszą. Ej, słuchajcie widzowie, jeżeli macie jakąś stronę, bo wiem, że jest Wikipedia iderowa, tylko że tam to wszystko jest tak, no nie jest tak mocno rozpisane, jak na przykład na Minecraftowej, więc jeżeli macie jakieś strony i tak dalej, to możecie podsyłać.
Chaotycznie.
Z opisem wszystkich przedmiotów i tak dalej. Po polsku najlepiej. Wow!
O kurde.
Dobra.
Po polsku raczej będzie ciężko.
Ja znalazłem po polsku kawałek takiego opisu całkiem dobrego na stronie, na jakimś...
Ja miałem wcześniej to ten Aether jedynkę, tu widzę, że dwójka.
Aha, no to jest dwójka właśnie, a tu mamy owieczki. Dziwne.
Masz jakieś takie... A nie.
Też pieniążki wypadają. Tam jest ten taki ptaszek.
A znowu latający.
Wow, tutaj chyba jeszcze nieodkryty teren był, bo miałem małego laga, no.
O.
To nieodkryty teren jest.
Okej. Okay. Kolejny ten.
Dobra, chodź.
Czekaj.
Weź go zabij.
Dobra, zabity.
A jeszcze rozejrzę, czy gdzieś tutaj może przedmioty są jakieś.
Okej. Tam jeszcze jeden jest.
No już chyba się dzień robi, albo jasno po prostu.
What the fuck, zniknął?
Gdzie ty jesteś?
Kamenda. Właśnie zabijam to coś z piorunami. Dobra, zabity. Jeszcze ten ptak strzelający, masakra. Dobra, jestem tutaj koło ciebie.
Bo cię nie widzę. No słyszę cię, ale cię nie widzę, ale jaja.
Lol. Może się zbagowało, może dopiero za chwilę się...
Możliwe, możliwe. Dobra, pójdziemy. Tam dosyć fajnie wygląda, tam jest taki jakiś wodospad.
No.
O, surowce są, widzę, surowce. Idziemy po nie. Chodź za mną.
A sam tam. Dobra, idę.
Okej, tu jest wejście do... Fajne są w ogóle te dungeony. Jeżeli nie oglądaliście ostatniego odcinka, w którym pokonaliśmy bossa, to zapraszam. Czekaj, ja może...
Dobra.
Albo ja się lognę, tak żebym cię znowu widział.
No. No dobra, okej.
Tylko niech to przestanie działać. Dobra. Nie, to chyba ciebie tak zrobiło.
<laughs> Ja ciebie widzę dwa razy teraz.
<laughs> No co ty?
No, jesteś tu i poszedłeś tam.
Ale dwoma postaciami chodzę?
Nie, jedną.
Aha.
Czekaj, bo teraz mi się coś...
Dobra, idziemy tam do góry. Weź tu może relognij.
Ja też się muszę relognąć, no.
Ja tam pójdę do góry. Poczekamy na Huśka. O, jeszcze widzę.
Okej. O, dobra.
Dobra.
To mi się coś zbagowało.
Tu mamy surowce i tutaj po boku gdzieś widziałem. O, tam na górze.
U góry, no. A to jest ten proszek znowu, co...
To jest ten proszek. A z tamtego może uda nam się stworzyć coś.
Zaraz zobaczymy.
Dobra.
A tak, da się z tego stworzyć. To miałem akurat te kryształki.
Kurczę, tylko dwa. A nie, trzymam. Dobra, spróbuję.
Masz trzy, to z tego możesz zrobić kill off.
Kill off? Czy lepiej miecz zrobić?
Kill off.
Co lepiej?
Kill off jest bardziej wytrzymały.
Dobra, to dawaj.
Ty, what the fuck? Dobra.
Okej.
No to jest ze szmaragdów. Całkiem wytrzymały. Są jeszcze czerwone, niebieskie mamy.
O, jest. A ja coś czytałem, że czym bardziej zniszczony, tym szybciej kopię. No właśnie na stronie.
O, nie wiem.
I tak samo z tym. Zobaczmy, jak to szybko. No, aż tak szybko nie kopię, ale nie jest źle.
No nie. W sumie jest jeszcze, mówię, kilka kolorów, ale każdy kolor kopie tak samo.
O, tu mamy... No. Tu jest dostępny dungeon, ale nie będziemy go w dwójkę przymierzali, bo padniemy.
Okej.
Ja bym taką świątynię wielką znalazł. Taką, bo tutaj takie są. Wiesz, o co mi chodzi.
Takie latające?
Tak, dokładnie.
Przynajmniej było coś takiego wcześniej, a teraz nie wiem jak to. Bo ogólnie strasznie to zmieniło.
Ten Aether.
Dobra, słuchajcie, pozbieram jeszcze jakieś surowce. Kurczę, tutaj nie byliśmy jeszcze.
O, coś mi zlagowało, ale już jest ok.
No, bo to jest tak, jak nowa mapa się ładuje.
Aha.
Chodźmy tam do wodospadu tego.
Co to jest?
A, porzeczki takie jakby.
Wow.
Można je sobie zbierać. Ja bym ogólnie ja bym sobie zrobił później domek, ale to już w następnym odcinku.
A, jest wszystko. No, też tam jeszcze, żeby tu coś... A ogólnie SKKF mówił coś, że jakiś domek trzeba tutaj zrobić.
Ja bym pozbierał w sumie troszeczkę drewna, ale bardziej... Właśnie nie wiem, jaką zbierać, bo tamtą...
Wypada?
Kurczę, trzeba się dowiedzieć, jak działają surowce tutaj. Z jakich surowcy można zrobić. Ja się dowiem i na następny odcinek już będziemy wiedzieli. Tak będzie najlepiej.
To dziwne. To... Znaczy te...
Poza tym wiesz, że tu można wyhodować swojego zwierzaka i latać na nim.
No nie wiedziałem.
No można, można. Może zrobimy to w jakimś odcinku.
Dziwne drzewa, lol.
<gasps> Fuck, fuck, fuck.
Co?
Tutaj koło tego byłem, koło krawędzi mapy i prawie mnie zepchał. Dobra, uciekamy. Chodź, chodź tutaj. Żebyśmy się wrócili. To chodź, może już wracamy do bazy.
No dobra, no to idziemy.
Po drodze pozabijamy te potworki.
Tutaj jeszcze jeden. Ja pierdzielę, go rzuca.
Dobra. Pomóc ci?
Dobra. Nie, już nie żyję. Teraz czekaj, szukam ciebie, gdzie ty jesteś, że jesteś. Dobra.
Dobra.
No dobra, to co, idziemy do bazy.
Wow, co to było? No idziemy do bazy.
Nie wiem, właśnie cały czas coś warkocze.
Zjem może jedzonka troszeczkę.
Ogólnie nawet tak jedzonko nie spada szybko.
Dobra, mamy trochę... No, mamy troszeczkę pieniążków zabrali. Tam jest chyba baza, tak, bo tam jest ta wieża. O, tutaj mamy kolejny dungeon dostępny, więc tutaj też się wybierzemy. No i słuchajcie ludzie, piszcie, czy chcecie także live'y z Aetheru i czy oglądalibyście je. Bo możemy ewentualnie robić i no, przygotowywać się na walki i tak dalej.
No. Ogólnie ile jest osób teraz na serii tutaj?
SKKF, jestem ja, ty, Asper, Lord, czyli to wszystko, czyli ile? 5?
Lorty z KKF, a Spyrty ja.
Ta.
No, 5. Ale będziemy jeszcze zapraszać. Możecie napisać także w komentarzach, kogo chcecie widzieć na tej serii, więc my na pewno...
Kolejne proponowane osoby.
Tak, dokładnie, dokładnie.
<laughs> Dobra, to co? Wracamy tam w dół, w dół.
Dobra. No możemy tam pójść w dół.
Dobra, tu zostawię parę rzeczy jeszcze w skrzyni.
Dobra, ja też zostawię.
Nie wiem, czyje to jest, ale...
Ja tu na razie wszystko daję po prostu. Tylko co mam.
No.
W kolejnym odcinku trzeba będzie... Ja mam tu jakiś brązkę i to jest chyba jakiś klucz do... Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Wow, jakieś kilo.
No to jest taki właśnie ten iderowy. Ale to jest drewniany zwykły, więc...
Aha. Czy tylko inaczej wygląda? Dobra.
Tak, tak.
Okej.
Dobra, to co? Żegnamy się.
Jasne, żegnamy się. Przypominamy, żebyście pisali, czy chcecie live i kogo byście jeszcze widzieli na tej serii.
Tak, dokładnie. Dzisiaj taki spokojny odcinek, troszeczkę pozwiedzaliśmy, zebraliśmy troszeczkę surowców. Ja się dowiem na następny odcinek, czego dokładnie szukać, jakich surowców dokładnie szukać, żeby zrobić jakiś fajny miecz, uzbrojenie i tym podobne.
Dokładnie, jak...
Husiek.
No. Nie, ogólnie jak mają jakieś poradniki, to też mogą podsyłać.
Husiek teraz będzie z...
Chyba że komuś się chce zrobić samemu poradnik dla nas, to bardzo chętnie.
Dokładnie, dokładnie. Husiek będzie teraz z nami grał. Miejmy nadzieję, że będzie na każdym odcinku i no, jeżeli podoba wam się seria, chcecie więcej odcinków, to dajcie łapkę w górę. Zapraszam także do Huśka i z mojej strony to wszystko.
Z mojej strony też to wszystko, także widzimy się w kolejnym odcinku. No chyba tyle, nie?
Tyle.
Tyle. No to papa.
Dobra, pa pa.
Pa.